Choć na brak sukcesów siatkarki wszystkich grup wiekowych legionowskiego LTS-u szczególnie w tym roku narzekać nie mogą, władze klubu ciągle starają się wyławiać siatkarski narybek. Od jakiegoś czasu działacze wraz z siatkarkami pierwszego składu spotykają się z uczniami legionowskich podstawówek.
Po to, żeby zaszczepić jakby tę ideę siatkówki, żeby dziewczęta, te młode, miały kontakt jakby z tymi gwiazdami, tak to nazwijmy, bo są zawodniczki jednak znane już w Polsce, i żeby one jakby dały im tego impulsu, tego powera, jakbyśmy to nazwali, żeby te dzieci chciały trenować i żeby odnalazły się w tej siatkówce.
W poniedziałek siatkarki odwiedziły szkołę podstawową nr 2. Spotkały się z uczniami klas trzecich i szóstych.
Na pewno będziemy chciały pokazać dziewczynkom i chłopcom parę takich naszych ćwiczeń, które mam nadzieję będą im się podobały i w jakiś sposób, nie wiem, może poprzez rozmowę będziemy starały się zachęcić je do tego, że uprawianie sportu jakiegokolwiek, nie tylko siatkówki, jest bardzo ważne.
Zawodniczki LTS-u pokazały dzieciakom między innymi, jak wygląda rozgrzewka, odbiór piłki, zagrywka i atak. Uczniowie mieli też okazję sami sprawdzić się w siatkarskim rzemiośle.
To są dzieci w takim wieku, że najlepiej dojść do nich przez zabawę. Dużo na pewno ćwiczeń z piłką, ale takich bardziej w formie zabaw niż jakichś konkretnych fragmentów. Także myślę, że powinno to wypalić.
Czy tak się stanie, okaże się we wrześniu. W szkole podstawowej nr 2 od nowego roku szkolnego ma bowiem ruszyć kolejna klasa sportowa o profilu koszykarsko-siatkarskim.
Wyszły właśnie Legionowie z taką propozycją spotkania, na co się bardzo ucieszyliśmy, bo akurat to jest profil naszej przyszłorocznej klasy sportowej i zainteresowanie jest duże. Dzieci inaczej to odbierają, niż mówi nauczyciel, a inaczej jak spotkają się już z zawodnikami.
Po tym spotkaniu problemu z naborem do tej klasy na pewno nie będzie, tym bardziej, że już teraz wielu uczniów i rodziców jest nią mocno zainteresowanych.
Dzieciaki chodzą, pytają w sekretariacie naszej szkoły, można jak najbardziej zapisać się w każdej chwili, a także u nauczyciela, który będzie prowadził klasę, czyli pani Sztylko koszykówka i pani Monarska, czyli ja siatkówkę. Co więcej, od samego początku roku szkolnego na stronie internetowej są wszystkie informacje zawarte odnośnie utworzenia tej klasy, na zebrania z rodzicami również temat jest ponawiany.
Może więc za kilka lat uczniów dwójki będzie można oglądać nie tylko na legionowskich parkietach.